Witam, witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiale z gry Parallel Worlds. Dzisiaj znajdujemy się w jakiejś świątyni, której, o ile dobrze pamiętam, nazwy nawet nie znamy. A naszym celem jakby głównym w jej odwiedzaniu jest znaleźć jakieś informacje, albo nawet samą w sobie moc starożytnych, która podobno daje zdolność kontrolowania potworów. A to był jakiś śmiesznie prosty przeciwnik, chociaż w większej grupie mógłby być utrapieniem, jednakowoż jako pojedynczy ma około 10 tysięcy zdrowia, no może ciut więcej, no to taki super groźny nie jest. Chociaż na pewno ma więcej niż 10 tysięcy, bardziej około 13. Czyli jak widzimy, przeciwnicy stają się naprawdę coraz groźniejsi i naprawdę trzeba jednak z nimi walczyć, ale z tymi przeciwnikami już walczyliśmy, więc walkę wytnę. Jej, pigułki. Nie wiem, czemu ci oponenci zostawiają pigułki, aż szczegół. Natomiast mamy katany krwi znowu nowego przeciwnika, którym jest Montaur. Nie powinno być przypadkiem Minotaur? Nie mam pojęcia. Może po prostu ja się nie znam. Nie wiem nic na temat jego odporności, ale widzę, że magia światła działa raczej tak sobie. A bynajmniej nie lepiej niż normalnie by działała. Powiedzmy, że użyjemy Izohomi, zobaczymy ile mu zrobi. 5600, czyli warto jakby co jej na niego używać. O, przydałoby się też tutaj chyba ktoś stracił zdrowie. Tak, Katarina mogłaby tutaj uleczyć oczywiście. Jedno napełnienie pewnie wyleczy na maksa, no oczywiście jest to bardzo mocne leczenie i jedno uzdrowienie drugiego poziomu na Katarinę samą. I to wystarczy z powodzeniem. Moc lecznicza Katariny znacznie wzrosła. Też zapomniałem, że ma przecież nowe te katany swoje. Katany krwi. Dość dziwna broń jak na kapłana, no ale cóż. Właściwie nawet kapłankę. Mamy jakiegoś Tylwia. Chociaż dałbym normalnie... No może głowę uciąć nie, ale... No powiem tak, no to jest mimik, no. Czyli mimik nie tylko musi być skrzynią, o czym nie wspomniałem wcześniej. Chyba nigdzie nie jest tak powiedziane, że mimik musi mieć koniecznie postać skrzyni, ale ogólnie jest zmiennokształtny i zazwyczaj w uniwersach wszelakich takich fantasy jest on właśnie skrzynią, chociaż chyba są jakieś odstępstwa. Ale no, to powinien być mimik, no, tutaj twórca jakiś tej własnej nazwy mimo wszystko wymyśla. I teraz znaleźliśmy broń dla naszej Marcelinki. Dobrze ją nazwałem tym razem? Nie mam pojęcia, muszę przyznać iście. A tą walkę już wytnę, póki co cięcie.
Walka wygrana i wycięta, nie ma najmniejszego problemu. Tego oponenta już ominiemy sobie. Och. Oczywiście musiałem wpaść w walkę niestety. Jednakowoż z walką większych problemów nie było. To jakaś w ogóle górka mnie zblokowała, czyli górka, jakieś kamienie. No tą walkę już ucieknę z niej. Powiedziałem ucieknę. No dziękuję bardzo, gro. Teraz będę obijał tych oponentów, bo mimo wszystko raz już tutaj pokonałem. I bardziej przydałoby się iść teraz w drugim kierunku. Bo mieliśmy wcześniej właśnie dwa przejścia do wyboru. Ja wybrałem lewe, teraz czas na prawe. Pójdziemy naokoło, by wyminąć oponentów. Jest jakieś przejście do góry? Raczej nie ma. Mamy skrzynię bronioną przez jednego monotaura. W ogóle monotaur, to brzmi, jakby był mono. <laughs> No ale dobra, póki co cięcie. Właściwie nie jest to nawet monotaur, tylko montaur. To już w ogóle taka nazwa dość komiczna. Kolejna skrzynka, znowu montaur tu łazi sobie. I mamy udko z kurczaka. W ogóle wypadałoby Marcelince broń zmienić. Chyba pierwszy raz ją dobrze nazwałem jak trzeba. Nie wiem w ogóle, co daje to, że jakaś broń jest zaklęta jakimś żywiołem. Pewnie bije obrażeniami tego żywiołu danego. Ale jakoś wątpię, by to miało jakiś wielki wpływ na walkę, ponieważ tak naprawdę te potwory i tak od tych normalnych ataków praktycznie nic nie zarywają. Kurczaki pieczone. Will jest zabójcą, a robi im z tego normalnego ataku figę z makiem z pasternakiem. Najgorsze zaklęcie chyba zrobiłoby więcej tak naprawdę. Jak tak patrzyłem, to Will około 240, Rock około 350. Raczej to jest taki górny limit nawet. Też teraz dość rzadko się już umiejętności odblokowują. Zresztą chyba tutaj przez całą grę tak było. Że tu umiejętności tak raczej co bardziej 4 poziomy, 3, 5, a jeżeli to 2 czy 1. No ale cóż, gdy tak często też się zmieniały, to zbyt często by było. W tej grze akurat dość szybko się expi. O nie, no, cięcie. Chyba że też żywioł broni wpływa na to, jakie obrażenia zadajemy z technik opartych o dany żywioł. To by było całkiem fajne, ale raczej mi się wydaje, że tak nie jest. O, mimik kolejny, jego sobie już radzę, ominę po prostu ucieczką. Nie mam zamiaru z nim walczyć. O, użył uzdrowienia w ogóle, nie tracąc ani jednego punktu zdrowia, także to uzdrowienie nie było zbyt silne. 500 zdrowia to ciut za mało, żeby cokolwiek mu wyleczyć. Znaczy no 500 też cokolwiek, prawda, ale na tym poziomie to raczej już zbyt mało. Tej babki się pozbędę. I zobaczę, co za przedmiot zdobyliśmy. To było coś tam szczęścia. Płaszcz szczęścia. O, lepsza wersja płaszczu cienia. Bardzo fajnie, bo się na pewno ucieszy. Nie wiem, czy to unikanie, jak ono w ogóle działa za bardzo, ale wow, powinno działać. Oh shit. Co to jest?
Że tak powiem, no, skład mam w miarę dobrej formie. Więc chyba jestem gotowy sprawdzić, cóż to jest. Jest to olbrzymi troll. Bo już raz walczyliśmy z trollem na początku, że tak powiem, nie na początku gry, ale na początku czasów, w których już, że tak powiem, w których już walczyliśmy postaciami, bo jakby nie patrzeć, to mamy dopiero walki od około 12 godziny gry, więc no niezbyt szybko. Więc powiedzenie od początku byłoby co najmniej błędne. Pełne combo. Tak, niechaj będzie pełne combo. I oczywiście willowskie combo, 1000 ataków na sekundę. No i Zachomia też nieźle działa, siła armii oczywiście, więc zwiększony atak. To się chyba najbardziej Morganowi przydawało, ale Morgana nie ma w naszym zespole. 9800, ładnie. Mimo wszystko ta technika się przydaje. Naszego Roka, wzmocnienie ataku. Wściekłość, o kurczę, jak się wściekł, to raczej nie będzie zbyt fajnie. Ale może wykończymy go nim nas uderzy, bo jest dość wolny. O właśnie. I udało nam się wygrać jakoś tak bez większych problemów tak naprawdę. Spodziewałem się, że jednak będzie ciut trudniejsze. I chciałbym w ogóle zobaczyć tam punktów talentu. 8 aż? O ja pierniczę. A więc chyba mamy już maksowane combo, tak? Informacja. Poziom 10 na 10, ładnie. Anomalityka, co to jest? To daje atak zatrucia. Daje laser. Daje wir ostrzy. Zręczność jest na maksa, to daje dokładnie siła. Siła też jest na maksa, zdrowie. Och, nie chciałem to koniecznie dawać punktów w to. Dodaje 100 HP, no niby fajne. Celność, daje 10 punktów celności. Ale co dokładnie daje celność w tej grze? To jest dobre pytanie. Atak zatrucia. O. A sobie te punkty zostawię póki co. Chyba sobie je póki co zostawię i tak głównie korzystam i będę pewnie korzystał z combo, które właśnie wzmocniliśmy teraz na maksymalny poziom. Ciekawe, jak bardzo jego damage też wzrośnie. No, mi się wydaje, że chociaż 1000 więcej będzie, kto wie, czy nie nawet nie więcej. Zobacz, mój Willu, pokaż swoje najpotężniejsze combo, którego animacja pewnie jest jeszcze dłuższa. No dobra, to nie jest 1000. <laughs> Tak myślałem, że 1000 to raczej takie minimum i miałem rację. Tak, była po dwakroć, a nie 1000 różnicy. No 18 tysięcy obrażeń, a tylko 5 many więcej. <laughs> Stare biło 10 tysięcy około, nawet mniej, nawet 8. No, że tak powiem, nowe combo Willa. No, no, no. I po walce.
<laughs> No, no. No, Willu, Willu, chyba jednak ty póki co nie potrzebujesz dwuletniego treningu, bardziej twoi oponenci. A kiedyś kurczaki pieczone. Jeszcze nie tak wiele odcinków temu Will bił 700 damage'a z tego combo. Co to jest smocza maska? Odporność na fizyczne 10, ta? Nie. A może Rokowi? Nie, Rokowi też raczej się nie przyda. Zresztą Rok nosi hełmy. Mogę, czy on nosi najlepszy hełm, który może? Hełm myśli, hełm ciężki. Będzie lepszy raczej. A czy Marcelinka? Tak, Marcelinka też nosi najlepszą rzecz. Więc możemy iść dalej. Aha, jest na dole. Nie mogłem znaleźć Willa na ekranie przez chwilę, bo stanął obok tego kwiatka na dole. Tu kolejny golem, ale nawet nie mam zamiaru z nim walczyć, jest za słaby dla Willa. Różany napój i mamy jakiegoś aniołka. Oh shit. O, jak nasz status życia i many? Doskonale. Czy jesteśmy gotowi na walkę z takim skurczysyństwem, który tu pewnie jest? Strzelę, że i owszem. Wybaczcie, ale muszę chronić tego miejsca. Aha, ten anioł jest co najmniej śmieszny i się nazywa Starożytna. Tak właśnie babsko wygląda, więc jest to kobieta oczywiście. 18 tysięcy obrażeń, cięcie krzyżowe drugiego poziomu. Jest ciut silniejsze niż u naszej tutaj Katariny. Dobra, napełnienie. Ta, wystarczy spokojnie. Potem użyjemy prędkości na Willa. Umiejętności poproszę. O, siła armii, umiejętności, fokus. Dość silny atak magią nieelementarną. No, 6,5 tysiąca, nieźle. Siła armii! Tak, Rok jest zajebisty. Kiedyś był useless, bo był strasznie wolny tylko i wyłącznie, a teraz tym jego buffem stał się no dużo, dużo bardziej użyteczny. Paraliż, ta. Teraz ją tam odparaliżujemy, jednakowoż pierwszeństwem w tym momencie jest przyspieszenie naszego głównego DPS-a, żeby częściej mógł swoich combo używać. Wsium. I tyle było z bossa. Pierścień izochromii. I możemy wejść dalej. Zobaczymy, co nas czeka dalej. Oh no! No, no, nieźle się prezentuje to coś. Tak! Aldo? Tak? Gdzie jest Nalda? Dobre pytanie. A! Nalda, co się dzieje? Ten wężopodobny stwór dziwnie się zachowuje i mnie goni. O nie! Jakoś dziwnie ten potwór wygląda. Zostaw mnie w spokoju.
Ten potwór chyba zna swoją konkubinę. Mamy jej pomóc? Ten potwór jest trochę duży. No. Nalda jest szybsza niż my. No. Ty obrzydliwa bestio, zostaw mnie w spokoju. Zabierzcie go ode mnie. Chyba powinniśmy jej pomóc? Chyba tak. Ile tu zapisków na ścianach, te tablice, bije od nich ogromna moc. Ale kim jest ta osoba? Kim jesteś? Namondi qua ministeri gondotobin. Taemi fatu jahoi namano haes fontobini. Raczej ciężko będzie nam ją zrozumieć. Jestem niemal pewna, że to starożytna kapłanka. Po czym tak wnioskujesz? Jakiś czas temu Quardros mówił mi, że starożytni posługiwali się zupełnie innym, magicznym językiem. Poznanie magii ich słów pozwoli zdobyć ogromną moc. Nie jestem pewna, o co mu chodziło dokładnie, ale to moim zdaniem jest starożytna kapłanka. Tus in tunusis nomedifani tu. Wydaje się, jakby nas całkowicie rozumiała. Jeśli moja teoria jest prawdziwa, to z pewnością nas rozumie. Zaprowadźmy ją w takim razie do świątyni w Nomardis, tak będziemy musieli zrobić. Ale skoro ona nas rozumie... Czy zechcesz, kapłanko, pójść z nami? Kiwnęła głową. Czyli zgadza się. Ruszajmy więc, patriarcha Quardros na pewno czeka na jakieś wieści. Will. Wołasz mnie? Komomi Will. Komoni. Otrzymałeś mega eliksir. Otrzymałeś zaklęty naszyjnik. Bardzo dziękuję, kapłanko. Will, idziecie? Tak, tak. Idziemy. Wzajemne wręczanie giftów. <laughs> Żeby inni nie wiedzieli. Twierdzicie, że spotkaliście tą kapłankę w tej ogromnej świątyni? Tak właśnie było. Tamtejsza świątynia jest ogromna i przepiękna. Poza tym emanuje w niej bardzo silna energia. Zaopiekujemy się kapłanką. Musimy znaleźć dla niej odpowiednie miejsce. Musi być całkowicie bezpieczna. Starożytna kapłanko, pozwól, że będziemy gościć cię w naszych skromnych progach. Harano.
Udało wam się dokonać czegoś wielkiego. Dziękuję wam, jesteśmy bliżej odkrycia tajemnicy starożytnej mocy niż kiedykolwiek. Warto wspomnieć o starożytnych zapiskach, jakie znajdują się w świątyni. Zbadamy tamto miejsce. Niedługo ruszy tam ekspedycja z Lorenem i Wormunosem na czele. Z was jednak jestem najbardziej dumny. Will, ciebie proszę, byś nie wchodził do zachodniego lasu. Dlaczego? Po prostu spełnij moją prośbę. Dobrze. Zdobyłeś 8000 doświadczenia. Will! O co chodzi? Cirfes chce się z tobą spotkać. W takim razie idę do niego. Patriarcha nam zakazał wchodzić do zachodniego lasu. Ciekawe czemu. Ale reszta już w kolejnym materiale. Tak, wiem, że skarżycie się, że są zbyt krótkie. Ale będą jeszcze krótsze w takim bądź razie, jak się skarżycie. Haha. Musi być smaczek na kolejny odcinek, a nie. No cóż, do następnego materiału. Na razie i cześć.